Uniwersytet Wrocławski szczyci się trzystuletnią historią. Instytut Konfucjusza przy uniwersytecie istnieje zaledwie kilka lat, ale jest to placówka bardzo ważna dla całego uniwersytetu, a sądzę, że również dla naszego miasta Wrocławia. Miasto Wrocław chwali się, szczyci swoją wielokulturowością i moim marzeniem jest, to się już staje chwilowo, ale moim marzeniem jest, aby Instytut Konfucjusza przy Uniwersytecie Wrocławskim był prawdziwym ośrodkiem kultury chińskiej. Konfucjusz to jest czas starożytnych filozofów greckich, pierwszych filozofów Talesa, Anaksymandra, Anaksymenesa. To jest ten sam czas głębokiej starożytności z odwołaniem się już do starej mądrości chińskiej. A ta mądrość to dwa zasadnicze pierwiastki, tian, czyli niebo, i di, czyli ziemia, ale z tego wynikają niezwykle głębokie korelacje pomiędzy człowiekiem a kosmosem. Sądzę, że tego możemy się dziś uczyć. Tego nam bardzo brakuje. Zrozumienia, że jesteśmy częścią natury, że istnieje jedność przyrody, że powinniśmy akceptować wszystko. Sławne pytanie europejskie unde malum, czyli skąd zło, pojawiło się również w filozofii chińskiej. To zło było uważane za naturalny składnik który zawsze istnieje, który istnieć będzie, a my jesteśmy w obowiązku akceptować ten składnik. Głębokość myśli Konfucjusza jest zdumiewająca.
W ciągu pięciu lat działalności Instytutu Konfucjusza w Uniwersytecie Wrocławskim jego bramy przekroczyło dwa tysiące pięćset studentów, co jest na rynku wrocławskim wspaniałym wynikiem, zważywszy na fakt, iż w pierwszym roku naszej działalności uczyło się jedynie osiemnaście osób, natomiast w drugim roku liczba studentów nieznacznie tylko przekroczyła sto osób. W obecnym roku akademickim udało nam się zachęcić do nauki języka chińskiego ponad osiemset osób, co jest niesamowitym wynikiem, ponieważ świadczy o tym, że co siedemsetny mieszkaniec Wrocławia uczęszcza do Instytutu Konfucjusza na kursy języka chińskiego.
可以喜欢一些东西，我们也可以不喜欢一些东西。那老师在这个地方就可以把不喜欢放进来。我们先说食物，老师为大家说一个句子。我喜欢苹果。苹果。苹果。啊，米饭。米饭。非常好，大家记得非常好。那今天我们要学习两个新的单词。首先是这个啊，英语里我们说什么？好，那你们有没有什么食物是不喜欢的呢？不喜欢呢？来学习一个新的语法点。人喜欢什么？首先，老师为大家说一个句子。老师为大家说一个句子。
Odpowiedzią na oczekiwania naszych uczniów i studentów było również to, iż uruchomiliśmy cały zestaw przedmiotów dotyczących Chin, nie tylko związanych z samym językiem chińskim, ale z szeroko pojętą tradycją chińską, kulturą czy historią. Od roku dwa tysiące jedenastego uruchomiliśmy studium języka i kultury Chin, oferujące takie przedmioty jak historia cywilizacji chińskiej, społeczeństwo chińskie, filozofia chińska czy nawet chińskie sztuki walki.
孔子学院的工作主要分两方面，一个是汉语教学，一个是中国文化的推广和介绍。嗯，汉语言和波兰语有巨大的差别，那么这是两种不同语系中的呃代表语言。汉语的难度啊，汉语学习的难难度，嗯、呃，被世界所公认。当然了，这是外国人的说法。作为中国人，我们当然认为自己的语言非常有规律啊，非常有趣，学起来也非常简单。那我们希望呢，能够找到非常巧妙的办法，哎，向波兰人啊教授汉语，希望波兰人在学习汉语方面能够啊找到一个非常快捷的方法，能够迅速的提高汉语成绩。这是我们将要把将要带来的第一个啊，孔子学院将带来第一个东西就是汉语言教学。那么其次呢，我们孔子学院要把中国的传统文化啊和现代文化介绍到波兰来。那么传统文化中有一些表象的东西，比如说啊武术、啊饮食、茶艺。
我们把这些浅层的、表层的文化东西介绍进来，同时还要把中国的哲学、宗教啊，中国古老的啊阴阳五行学说啊这些西方人感到非常神秘、好奇的东西介绍给波兰人。那中国的这些文化传统在波兰社会，嗯，在整体上还是比较陌生的。大部分的人呢，嗯，对中国文化的了解还非常的浅显。那孔子学院呢，嗯，将逐步的啊开设一些文化课程，由浅入深的向他们介绍中国文化，并让并通过一定的方式让他们体验中国文化，还可以把他们嗯请到中国去进行呃切切身的感受，让他们进行切身的感受。
W dwa tysiące piątym roku, kiedy zakładałam autorskie przedszkole niepubliczne Król Maciuś i Leonardo da Vinci niepubliczną szkołę podstawową, wiele osób było bardzo, bardzo zadziwionych, że chcemy uczyć języka chińskiego tak małe dzieci.
我叫Jagoda. 我叫Wiktor. 我叫Matylda. 我叫Gaja. 我叫Filip. 我叫Michał. 我叫Natalka.
W dwa tysiące siódmym roku powstał we Wrocławiu Instytut Konfucjusza i bardzo nam to ułatwiło pracę na bieżąco.
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
Instytut Konfucjusza w Uniwersytecie Wrocławskim bardzo nas wspiera, nie tylko y, wspomagając nas lektorami, y, którzy pracują z naszymi uczniami, ale również wspólnie realizujemy różne inicjatywy przy okazji świąt chińskich, a także różnych takich sytuacji, które są związane z kulturą i językiem Chin, a konieczne są do przybliżenia naszym uczniom, bądź po prostu chcemy to zrobić wspólnie.
Instytut Konfucjusza na pewno pozwoli w przyszłości wzbogacić ofertę dydaktyczną o sinologię. Sinologia nie jest w tej chwili wykładana na uniwersytecie, a chcielibyśmy, żeby ten kierunek był możliwy i dostępny dla naszych przyszłych studentów. Sinologia, by mogła normalnie funkcjonować, musi być oparta również o native speakerów, a zatem przedstawicieli z tamtego kraju. Mamy wspaniałą współpracę z Uniwersytetem w Xiamen i Uniwersytet Xiamen gwarantuje nam przysłanie profesorów, którzy tu mogliby właśnie prowadzić zajęcia dla studentów sinologii. Jest to może kierunek niszowy, ale ja obserwuję bardzo dużo zainteresowanie językiem i kulturą chińską. Wystarczy wspomnieć, że ostatnie uroczystości Nowego Roku Chińskiego zgromadziły w instytucie naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi. Jeśli patrzymy się na statystykę, to w chwili obecnej instytut zdecydowanie prowadzi większą liczbę kursów dla młodzieży, kursów oczywiście języka chińskiego. Także nie można poprzestać tylko i wyłącznie na pewnym etapie tego języka i kultury, ale trzeba dać możliwość szerszego pogłębienia informacji u nas właśnie na sinologii. Wydaje mi się, że z jednej strony, tak jak tu przyjeżdżają wolontariusze z Chin prowadzić zajęcia, tak w przyszłości będzie coraz więcej przyjeżdżać profesorów, którzy za, po, zapoznają naszych studentów z właściwym programem dotyczącym nauczania chińskiego.